Ty trzymaj się lepiej bomu, bomu się trzymaj. Tam się trzymaj bomu, tak o. I teraz płyń. No popłynęli. To znaczy rejs dookoła świata popłynął na razie statek na tak zwaną próbę techniczną z inną załogą, bo jeszcze Bartłomieja nie ma. Jak on się nazywa?
Nie można ryzykować.
Jak on się nazywa ten Bartłomiej? Zapomniałem. Pamiętasz? Na trzy. Trzy, trzy. No ale czy kto wie, no pewnie jak zobaczą mój poprzedni film, to będą wiedzieć, jak się nazywa. Tam jest zapisane. I tam wszyscy płyną, o. Jego statek został odholowany, a on pewnie tajną motorówką dopłynie. <laughs> Idą jaja. Jaja sobie robią. Kapitana nie ma, a statek wypływa. No co to jest w ogóle? Masakra. A ten główny, ten, który ma wypłynąć w ten rejs dookoła świata, nie wiadomo gdzie jest, bo tam go nie było. Ja sprawdzałem na pokładzie, nie było go jeszcze. Nie chciał się pokazać. Holender jasny. Latający Holender. No i teraz co ja mam zrobić? Co ja mam zrobić z nim?
Jest na koniec pomostu, tam będzie najlepiej widać.
Chyba tak będę robił. Chyba sobie jakiś jacht znajdę. Popłynę za nim. Chyba już wypłynął, ale bez tego Bartłomieja wypłynął. Ale bez Bartłomieja. A gdzie Bartłomiej?
Oni go przestawiają tam na odnogę.
Na którą?
Wystartuje.
Tu na rogu? Czekaj. <laughs> Holender. Holender, ja muszę wysiąść. Weźmiesz mi kamerę na chwilę? Tylko nie utop.
I biorę i w długą.
Uważaj. I tak cię dogonię. Mam jeszcze pistolet, nie? Dawaj.
Aha, skałkowy.
Też. No idziemy tam na koniec mola, bo tam wszyscy idą, żeby molo się czasem tylko nie zarwało, albo nie utopiło molo. Bo tyle ludzi na raz. Ahoj, Pomorska Telewizja Narodowa pozdrawia. Ahoj.
Ahoj.
Uważaj, żeby ci ten sznurek nie wypadło.
Uważam.
Bo jak się zawiążesz? Tutaj jest Jacht Klub Stoczni Gdańskiej. No kiedyś to był bardzo prężny. Nie, nie pchaj się do przodu, bo cię zrzucą, kurde, chłopie. Tak nie wolno. Wiesz, more musi być jakiś żeglarz. Cześć, ahoj, cześć chłopaki. Co tam macie?
Wszystko?
Ja przyjdę potem na piwo. No i proszę, nasz ten statek, który ma wypłynąć w rejs, poszedł już na sam cypel i z końca będzie odbijał. No bo tu tylko był tak przycumowany długo czasu. Z panem Bartłomiejem, który płynie 29 lat chłopak dookoła świata bez zawijania do porta.
Ahoj! Co wy tam z tamtej strony płotu robicie? Tutaj z tej płotu strony być należy. Ahoj, kapitanie! Kto tu dowodzi?
Nie ma.
Kapitanie, chciałem tylko wejść film zrobić dla pomorskiej telewizji. Puścisz mnie? Czerwony Korsarz, kontradmirał korsarskiej floty.
Witamy na pokładzie.
Tak, witajcie. Ja dopiero w Wrocławiu byłem na porcie dopiero. Ale mi się kurde paliwo czuć było, tam nie można było spać, musiałem się okrętowe. Wy płyniecie za nim? Coś trochę? Mogę z wami polecieć? Jestem sternikiem morskim.
Nie mamy już mamy już komplet.
Jestem sternikiem morskim.
Ale komplet nie mamy.
Ale kamery nie weźmiesz. O, ratownik.
I tyle tu kamer
Dlatego nie mamy już miejsc.
No ale to jedna taka mała kamera.
mamy, że wie pan.
Nie mamy już więcej miejsc.
Grupa. A pan z jakiego tego?
Z WOPR-u.
To ja wiem, ale z jakiego WOPR-u?
Gdyńskiego WOPR.
Z Gdyni. A pan co, tu w Gdańsku? Pan uratuje tu?
Nie, to jest oddział Grupa Ratownictwa Nurkowego z Helu.
Tak, aha. A może pan się przestawi?
Waldemar Popowski.
Ratownik.
Nurek, ratownik.
I nurek. A witam, ja też kiedyś nurków miałem.
Tak.
Prowadziłem w spółce Olikon taką firmę, która ma roboty podwodne robiła. Witam. Wiem. Byłem na Helu 2 dni temu. Nocowałem. W jachcie. Tego morskiego. Dobra, tu mamy. No! Ustawić tam w szeregu się równo, bo co wy tak stoicie byle jak? No dajcie tą cumę tutaj, dajcie cumę. Tu! No dawaj tutaj, bo będę musiał ci coś odstrzelić tam. A ciebie to zabiorę. Na gwałt, na gwałt. <laughs> No ruch jak cholera, bo wszyscy chcą zobaczyć tego śmiałka, który dookoła świata płynąć będzie. Bez zawijania do fortu. Nie ma go tam wcale. On tam go nie ma na jachcie. Oni mu porwali jacht i uprowadzili. A oni chyba go przywiozą w nocy. Jego przywiozą, proszę pana, w nocy motorówką, żeby nikt nie widział. Się nie chce pokazywać. On jest skromny chłopak. No ludzi jest dużo. Mało się pomoc nie zarwie. Bo takie po 100 kilo widzę tam stoją niektóre. Chłopy. No i jak tam? Pchaj, pchaj, pchaj! 4, 0, 0, 0. 0. Puść mnie.
No co me rzuć? No mają, nawet złapali. Jeden się nie złapał, ale drugi złapał. Ostrożnie tutaj chronić burtę. Chronić burtę. Uważaj, uważaj, trzymaj, trzymaj mocno. Trzymaj mocno, trzymaj cały czas. Trzymaj to! Trzymaj to! Cały czas trzymaj! Do przodu przeciągnąć. Za cumę do przodu pociągnąć. Cumą! Jeszcze, jeszcze, jeszcze. No. Okej, teraz masz dojść. No, mała kolizja była z moim okrętem. Czarodziejka.
Oj, jaki profil pan mi tutaj zrobi piękny.
Co profil? Jaki profil?
O, tak, tak.
Co za profil?
Proszę pana.
Ej, kopytko! Poddajcie się, ręce do góry! Oj, kapitanie, bo odstrzelę!
Raz tą bransoletką, nie no ja muszę, proszę pana.
Z bransoletką. A mam jeszcze jedną bransoletkę.
Bartuś, weź mi się trochę cofnij.
Sumę nabiegowo? Jak widzimy, wnętrze się tam przedstawia tajemniczo. Co tam ukryli? Żarcie ukryli, wodę pitną. Paparazzi, ty nie rób tyle zdjęć, bo padniesz do wody. O, nie bądź taka pewna. Znałem pewniejszych i wylecieli za burtę. Ja nie pirat, ja korsarz. Nie, nie obrażaj. Nie obrażaj oficera. Oficera nie obrażaj królewski. Co jest? Co jest?
Młoda dama chciała z panem
No chodź tu. No chodź do mnie, no.
Wywiad zrobić, nie?
No chodź do mnie, a co to za...
A ja cię, co wy tu...
Ja też jestem dziennikarzem Pomorskiej Telewizji Narodowej. Trochę też na wywiadach się znam. No dobra, no co chciałaś, żebym ci powiedział?
No właśnie, o.
No to powiem, ci powiem. Ci powiem.
No właśnie, coś mądrego poproszę.
Słucham, o co chodzi. Ja zrobiłem wywiad z panem Bartłomiejem 3 tygodnie temu.
No właśnie, no właśnie.
I nagrałem, ja mogę powiedzieć, co on ma na pokładzie, bo ja tam byłem.
A, my tu jesteśmy. Z Kalisza prosto przyjechaliśmy.
Przed chwilą nawet.
Przejrzał pan?
Tak, Pomorska Telewizja Narodowa, Sławomir Ziembiński, Czerwony Korsarz, kontradmirał Korsarskiej Floty, mówił do was. Ja co to za radio?
Merkury Polskie Radio.
Aha, Merkury to Bóg złodziei i kupców, tak jak... No dobra, no w każdym razie chciałem powiedzieć wam do radia, że ten Bartłomiej, coś się dzieje, zaraz chwileczkę, obejrzymy na drugą stronę. Tutaj daj mi mikrofon, daj mi mikrofon. Bartłomiej, który tu będzie płynął, tak jak onegdaj kapitan Jaskuła dookoła świata, bo już jeden Polak to zrobił, ma na pokładzie 400 litrów wody, bo byłem, robiłem z nim wywiad, ma na pokładzie, sam jestem sternikiem morskim, więc ma na pokładzie 100 litrów spirytusu, więc mu wystarczy. Tak mówił, bo ma maszynkę spirytusową. No.
Nie, on powiedział, że nie będzie tego pił. W każdym razie będzie płynął i będzie jadł jedzenie, które jest specjalnie dla niego przygotowane, biotechnologia.
To wszystko wiemy, bo my z Kalisza już dawno o Bartku mówimy.
To wiecie. Aha, a to wyście mu robili pewnie te jedzenie.
Ale co sądzą, co pan sądzi o tym?
To znaczy generalnie, ja powiem tak, ja jestem kontradmirałem korsarskiej floty i sternikiem morskim od 80 roku już. I też mam zamiar popłynąć w rejs dookoła świata, no ale nie tak jak on, będę zawijał właśnie do portów, no bo wiadomo, coś można zrabować, coś tam zrobić. Także, no ja robię wywiad, to jest radio.
Bardzo prosimy o Świetnie.
Zaraz. Dobra, okej. No dobra, już schodzimy. Polski Klub Morski z 1920 roku. No, stary klub bardzo nasz, nie? Pan zna ten klub?
Już jest.
Bartek się już pojawił. O, jest Bartek. Właśnie Bartek dokonał skok wejścia na swój jacht. I już tam do kajuty wsadza co potrzeba. Rufel.
Nie, no to my go wyprzedzimy, wiesz. Natomiast chyba podejrzewam, że lepiej, wiesz, że to będzie raczej niemożliwe, bo zanim ta krowa się ruszy, to żeby musieli go tak odprowadzić, jak on tu będzie odpływał, rozumiesz? I potem popłyniemy.
Bartek zaraz popłynie.
Przepraszam najmocniej, możemy już prosić o zejście z łódki?
Dobra, już schodzę. Już się wyokrętowuję, panie kapitanie.
Nie ma problemu.
Trzymaj tą broń. Trzymaj, bo ja wysiadam. Przepraszam, proszę odejść, odsunąć od kei, bo ja wyskakuję, czerwony korsarz z bronią. Dziękuję, śliczna jesteś. Przepraszam bardzo, bo ja muszę dostać do przodu. Przepraszam bardzo, Pomorska Telewizja Narodowa, przepraszam, proszę zrobić drogę. Proszę zrobić drogę. Pomorska Telewizja Narodowa idzie. Uwaga! Proszę zrobić drogę. Przejście dać. Uwaga, przepraszam, bo ja już idę. Pomorska Telewizja Narodowa. O! Już jesteśmy przy samym jachcie, który za chwilę będzie odpływał od kei. Oczywiście kawalkada kolegów go odprowadzi żeglarzy. Przepraszam, ja tam do Bartka bliżej się dwa słowa może powie do kamery. No, czekaj, daj, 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 daj. Gdzie ten Bartek? A to jest jego dziecko. To nie jego? Ja myślałem, że 500 plus zrobił. <laughs> To jeszcze nie zrobił.
To moje dziecko!
Twoje. Dlatego tak nie fotografujesz. Bartek! Pomorska Telewizja Narodowa. Bartek! Mogę na chwilę do ciebie dwa słowa powiesz? Do kamery powiedz. No dobra, dwa słowa dla widzów Pomorskiej Telewizji Narodowej powiedz przed odpłynięciem.
Na pewno nie zgubi, nie?
No to płynę na rok, żeby z telewizjami gadać teraz, jak wrócę, pogadamy.
No teraz musisz cały rok nie będziesz gadał. Cały rok nie będziesz gadał z nami.
No, ja tam lubię swoje towarzystwo.
Ale ja z tobą wywiad zrobiłem już, wiesz.
Wiem, wiem.
No, powiedziałeś co miałeś.
No właśnie.
Ale jeszcze dwa słowa na koniec, no, przed odpłynięciem, dla telewizów.
To dopiero początek.
Dopiero początek. A resztę powiesz jak wrócisz. Okej. No życzę ci stopy wody pod kilem i żeby cię rekiny nie dopadły. Będziesz płynął tam...
O, witam panią.
Przepraszam, może pan mnie przepuści trochę bliżej? Ja tam przejdę. Nie. No tam, przepraszam. Proszę pana, ale daj pan spokój, co? Mówiłem przepraszam, a pan się nie rusza. To co ja poradzę? Tak, pan może siedzieć. A ja będę siedział, jak mnie zamkną. No. A ma pan coś do powiedzenia? Pana obraziłem? Na razie o panu się.
Panowie, panowie, to ma być radość.
Brawo! Akurat ja jestem sternikiem morskim chyba. I dopiero co wróciłem z Władysławowa w nocy, bo w rejsie byłem. Specjalnie, żeby to sfilmować.
Słońca nie ma, to sobie ściągnę.
Ale deszcz też nie będzie padał, Bartek. Bo ja byłem na Helu, jeszcze 2 dni temu byłem, nie padało. O! Brawo, Fujimo! Ahoj, kapitanie Fujimo! Tam z nimi ja na Karaiby płynę. Bartek, a dzisiaj jaki port zaliczysz pierwszy?
Byle do Helu.
Aha, a chcesz go opłynąć? Tylko uważaj, bo tam się jedna łódka wysztormowała. Kniaź leży na plaży. Na plaży leży już. Od kilku dni. Może nawet od tygodnia. I nie zbierają jej wcale, pewnie się rozwaliła dobrze. Jechałem z swoją dziewczyną z Warszawy, którą szkoliłeś. Kazała cię pozdrowić. Serdeczną dziewczyną, tak? Mówiła, że uczyłeś ją. No, pokrowiec odpinamy od grota. Ministerstwo Sportu i Turystyki nawet się przykleiło do tego grota.
Panie Jurku, jeden odbijacz zabieram.
Bartek, odwijacze ci nie będą potrzebne?
Jeden potrzebuję.
Jeden potrzebujesz, a tak w ogóle to nie. Jak nie zawija do portów, to po co mu odwijać?
Wiesz co, to ten ruchowy, ten niech
Fok już jest odwiązany, krawaty zdjęte, bo przywiązuje się żagle krawatami do relingu. Popatrzcie, każde towarzysze. Ale tyłem to się nie odwracajcie, to nieładnie tyłem. Nieładnie tak tyłem, przodem proszę, przodem. Ja tu kurde przodem. Brawo, sympatia! Ahoj, kapitanie! Zabierzcie mnie ze sobą! Ej! Dawaj! Popłynę z wami! Przycumujcie na chwilę! Kapitanie, na chwilę do kei! Tam jest miejsce z przodu!
To są trzy, jeszcze jeden, tak?
No. Empatia by mnie zabrała, bo niedawno byłem we Władysławowie na tym jachcie. Jeszcze wczoraj żeśmy film robili z Empatią i wywiad z panem kapitanem Kwiatkowskim Andrzejem, który dowodzi tym statkiem i wozi niepełnosprawnych. Statek, który wozi osoby niepełnosprawne i to jest to Fundacja Empatia Polska. No i też osoby 50+ pływają na tym okręcie z panem kapitanem Kwiatkowskim Andrzejem. Statek ma dopiero rok.
Kontakty?
Escape.
Tak?
Escape to też taka ładna motorówka luksusowa. Ahoj, tam jest Escape! Zabierzcie mnie ze sobą, bo ja chcę sfilmować. No tam jest marina wolna. Także powoli już sobie przygotowuję łódkę do odjazdu Bartłomiej. No to jest po prostu doświadczony kapitan, prawda, morski.
Teraz słuchajcie, uważajcie, bo ten żagiel będzie w tą stronę patrzył, że gdzieś Prosiłbym o odsunięcie się.
Ja wiem, no, wiadomo, wiadomo. Bom może pójść, bom pójdzie na ląd. Przepraszam bardzo, bo bom pójdzie na ląd. Odsunąć się, odsunąć się, bo ktoś głowę dostanie bomem. Uwaga, odsunąć się.
Mam OC, ale po co z niego korzystać?
Uwaga! No właśnie. Ja nie jestem piratem, jestem korsarzem, proszę mnie nie obrażać. A poza tym jestem redaktorem Pomorskiej Telewizji Narodowej, robię reportaż. Dobra. Uwaga! Trzymam bom.
No patrzcie, ile to się spłynęło jednostek pływających na odpłynięcie rejs dookoła świata. Ale masz, kurde, dużo sympatyków, Bartek. Bardzo dużo jachtów przypłynęło.
Masz, a co oni robią?
No, wybiera teraz grota, trzeba podpompować linę, bo to się tak fachowo nazywa, pompowanie. Pompowanie grota. Tak się nazywa właśnie. No ja jestem sternik morski, to ja wiem.
A może pan córeczce odsłoni?
Proszę panią, ale ja robię reportaż. Co?
Byśmy pana poprosili troszeczkę dalej, dobrze?
No ale to co, dziecko ma bomem dostać?
Nie, dziecko nie dostanie, bo...
No proszę pana. Ja wszystkim przeszkadzam, pani też. A komu pani przeszkadza? Niech pani się obejrzy do tyłu. To pani się dowie. Proszę panią, ja jestem ruchliwy. Nie mogę w miejscu stać, bo mnie kręgosłup boli. A niech pani mi nie mówi, co mam robić. Ma pani dzieci, to niech pani nimi dowodzi, a nie kontradmirałem pani dowodzić. Pani porąbało. No, pani będzie kontradmirałem dowodzić. No, chyba panią porąbało. Tak, kontradmirałem, taki mam stopień. Kim? Dziwne jakieś. W stanie spoczynku. Może się pani położy i się odpocznie, dobrze? Da mi święty spokój. Kobieta zawsze najwięcej do powiedzenia.
Niech się pan zamknie już, bo to przestaje być smaczne.
Jak mnie zamkną, to będę siedział. Proszę pana, dokładnie. A pan jak chce coś smacznego zjeść, to restaurację zapraszam. Kuchnia Polska, polecam. Mój kolega prowadzi. Pan mnie nie przegadasz, pan.
Ale gadamy
To po co? Po co to gadanie? Ahoj, Rumia! Pomorska Telewizja Narodowa pozdrawia!
Proszę, ja cię nie dam się spisywać.
Bartek, a za pół roku nie wrócisz?
Nie.
Może przyspieszysz?
Zobaczymy. Dobra. Jest tu ktoś, kto nie jest? Pan mnie odepnie? A co my po prostu wszystkie na pokład.
Co mi niepotrzebne w ogóle? No, dziecko. I teraz dziecko się żegna z tatą.
Panie Bartku, ostatnie słowa dla dziecka, do żony.
Ja tu jeszcze wrócę.
<laughs> Ja tu jeszcze wrócę. I to było optymistyczne. I to było optymistyczne. Pomachaj tacie.
Nie ma to optymistyczne. Dziękuję wam, że wam się chciało tu przyjechać.
A nie tylko my. Zobacz, ile tam pływa łódek. Zobacz, ile łódek pływa.
Teraz czy te 3,5 tony.
Bartek, żeby jak ty teraz zgubisz to towarzystwo, to tu przypłynęło. Jak ty to zgubisz? No, przy morze. No, mamy tutaj specjalne śmigło i samolot. No, tak zwany samolot szpiegowski. No.
A tutaj mamy... No powoli, powoli, już powoli odchodzi od kei ten jacht, tylko jakoś wiatr go dopycha, wiatr go do przodu go pierw trzeba było wypchnąć. Pierw go do przodu wypchnąć.
Rzucaj.
No dobra.
Synek, uważaj na siebie.
No i do przodu, do przodu go pchać. Do przodu. Okej. Poszło. Brawo! No, tak to ludzie żegnają. Tłumy ludzi, jak widać, za mną stoją. A i pełno jachtów, którzy by mu towarzyszyć pewnie do Helu nawet, co niektóre. Poledła, Epoka i Empatia Polska nadpływa, która wozi osoby niepełnosprawne. Fundacja Empatia Polska. No wczoraj byłem na tym jachcie we Władysławowie. Robiłem wywiad z kapitanem.
Kurek, zimno ci? Chodźcie,
No i widać, że już poszedł halsem, a za chwilę zmieni kurs, zrobi zwrot przed sztag, jak widzę, będzie musiał, i pójdzie innym halsem. Wypływa na żaglach, jak przystało na prawdziwego żeglarza, nie na silniku. Bo tu niektóre jednostki pływają na silniku, jak widać. Bez żagla. Baltico. No ładna łódka. No widzimy Bartka za Empatią tam z tyłu. Spróbuję go przybliżyć. No i różne jednostki pływające tutaj się jakby to powiedzieć, latają. Naprawdę no, piękna oprawa. No w końcu za rok dopiero się pojawi ten śmiałek i wróci tutaj do tej kei, tak? Pewnie jeszcze więcej go będzie witać, jeżeli mu się to działanie powiedzie. Jeżeli mu się to powiedzie, to naprawdę to będzie sukces Polaka i Polski zarazem, bo kapitan Jaskuła onegdaj dokonał takiego wyczynu przed laty. Opłynął świat dookoła bez zawijania do portu, jak wiemy.
Dzień dobry.
No a teraz Bartek chce to powtórzyć na swojej małej jednostce.
Cześć Paweł.
Gdzie my tam mamy go, Bartka?
Popłyniemy za nim.
Przepraszam.
Nie chce płynąć?
Kapitanie, mogę popłynąć z wami z kamerą?
Gdzie? Nie, nie.
Ja jestem sternik morski.
Ja wiem, a ja Jestem podwodnym sternikiem, ale nieważne.
Morska Telewizja Narodowa. No dobra.
My płyniemy i nie wracamy już.
A dokąd płyniecie? Do jakiego portu? No to przecież ja nie chcę z wami wracać. Ja też mogę płynąć do Sopotu. To nie jest problem. Ja mogę w Sopocie się wyokrętować dopiero. To wczoraj byłem w Władysławie na swoim jachcie. Wróciłem dopiero z rejsu. 3 dni pływałem. Zabierzcie mnie, to ja film nakręcę jakiś z tego.
Tam ktoś no, zabierze za to kontaktu, bo
Pomorska Telewizja Narodowa. Właśnie wypłynął nasz śmiałek Bartłomiej w rejs dookoła świata. Tak to było i mam nadzieję, że tu wróci. Wtedy będzie go więcej jeszcze ludzi widziało. Ahoj, Sławomir Ziembiński, kontradmirał Korsarskiej Floty, Pomorska Telewizja Narodowa.